Kradnę 3Z w takim układzie, Asia. Od razu.
Super.
Także to jest ważna sprawa. Bardzo, bardzo mocno Ci dziękuję i czekamy na kolejne pomysły i kolejne akcje w takim razie. Na razie.
Tak, to ja tylko jeszcze powiem, że zaczynamy nową akcję Jestem As, akceptuję siebie i wszystkie informacje na Biologii z Blondynką, więc też zachęcam serdecznie.
No. Zapraszamy serdecznie, fanpage Biologia z Blondynką, Asia Gadomska, dziękujemy serdecznie. I słuchajcie, stoję przed bardzo poważnym wyzwaniem w tej chwili, ponieważ muszę zapowiedzieć Bogusię Mikołajczyk, która prowadzi fanpage Biologus designans. Nie pomyliłem się?
Nie.
Brawo, udało mi się.
Cudnie, jest okej.
Nauczanie przez doświadczanie, skojarzenia, notowanie. Autorka właśnie tego fanpage'a, już drugi raz nie będę mocno ryzykował. Współpomysłodawczyni pierwszego edubota Fenek. Bot od matury z biologii. Możesz dwa słowa na temat tego bota, bo to mnie zaciekawiło. On jest gdzieś dostępny w sieci.
Jasne. Jest dostępny, można się z nim zapoznać. Bot Fenek jest prostym narzędziem, który ma wspomagać, wspierać i motywować uczniów tuż przed maturą z biologii. Nie ocenia, on tylko daje informację zwrotną i wspiera. Takie jest jego zadanie.
Super, kapitalna, kapitalna sprawa. A konto jeszcze tytułów powiem: finalistka konkursu Nauczyciel Jutra 2022 i Bogusia zabierze nas dzisiaj na spacer. Ja dzisiaj byłem na spacerze z moimi dzieciakami, już po prostu dostawali szału w klasie, więc wyszliśmy na słoneczko, było nam dobrze. Bogusiu, w takim razie ja uciekam, w twoje ręce antena.
Piękne dzięki.
Zapraszamy na spacer.
Jestem ciekawa, w który typ spaceru Maciek się ze swoimi uczniami wpasuje, to po mojej prelekcji go podpytam. Szanowni Państwo, po takim cudownym wstępie i takich fantastycznych prelegentach, edukatorach, nauczycielkach mówić to rzeczywiście nie lada wyzwanie. Ja troszkę inaczej moc spaceru przed Państwem, troszkę nawiązując do tej części, o której mówiła Joasia Gadomska, czyli o grze terenowej, również zachęcamy Państwa, aby nie siedzieć się w czterech ścianach, w murach szkoły, no ale właśnie, pojawiają się tutaj wątpliwości, pojawia się takie marudzenie trochę, niepokój w nas nauczycielach. No nie dam rady ogarnąć mojej ekipy, czy to przedszkolnej, czy to klasy szkół podstawowych, czy szkół średnich.
Nie zdążymy w 45 minut. No i właściwie to takie już tradycyjne pytanie, a po co? Co możemy zrobić? Musimy zmierzyć się też z nastawieniem naszych uczniów. Jest grupa uczniów, która zakosztuje wyjścia już na spacer i będzie się domagała co lekcję w tym okresie majowo, a właściwie już teraz czerwcowym, kiedy oceny proponowane, oceny końcowe już, już, już zaburzają nam ten nasz rytm lekcji. No właśnie, czy to będzie czas zmarnowany? Fantastycznie o tym powiedział profesor Czachorowski, to nie wagary, to też uczenie się. Uczenie się, które nie będzie opatrzone stopniem, cyferką, ale czy o takie uczenie nam chodzi? Absolutnie nie. I to fantastycznie wpisuje się w ten punkt, którym zakończyła Joasia Gadomska, czyli koncepcją 3Z, zaangażowanie, zaciekawienie, nauka właśnie nie z podręcznikiem, z pięknymi, kolorowymi schematami, ale nauczanie przez doświadczanie, przez wyjście. Mam nadzieję, że prezentując Państwu te koncepcje różne na spacer, znajdziecie coś dla siebie i uwierzycie, że możecie, że jest to realne, że jest to możliwe do zrealizowania, a jednocześnie sprawi frajdę i Waszym uczniom, ale przede wszystkim Wam. Bo pytanie, czy my sami bylibyśmy chętni siedzieć 8-9 godzin w szkole, na szkoleniu, które jest też ciekawe, ale i też mniej ciekawe, a czy nie lepiej wyjść i właśnie o porostach uczyć w terenie? Czy na przykład nie lepiej byłoby zobaczyć, dotknąć, sprawdzić, zrobić zdjęcie, mając narzędzia, mając nowoczesność w naszych smartfonach tuż pod ręką, no szkoda byłaby tego nie wykorzystać. Zatem zapraszam. Nie byłabym sobą, gdybym nie przemyciła troszeczkę swoich sketchnotek, swoich rysunków. Tutaj taka kolorowa, właściwie czarno-biała może tak, czarno-biała seria cytatów nawiązujących do spaceru i mam nadzieję, że poprowadzi nas ona przez różne typy. I to nasze życie, z dala od tłumu, znajduje języki na drzewach, książki w strumieniach, głosi kazania w kamieniach i wszędzie dobro. Korzystajmy z tego dobra, zatem chodźmy na spacer. Kwiaty to oczy, którymi można patrzeć na przyrodę. Cóż możemy zrobić? Ach, możemy wykorzystać koncepcję spaceru z zadaniem. Tutaj przy każdym z tego typu slajdów zamieściłam QR kod, pod którym Państwo znajdziecie szablon również tutaj umiejscowiony z Canvy, bo nie musimy umieć rysować, bo wcale nie jest od nas wymagane, żeby przygotowywać nie wiadomo jakich zasobów, o czym też mówi Asia Gadomska. Stwórzmy sobie szablon, stwórzmy sobie bazę, którą będziemy po prostu modyfikować. Dbajmy też o to, żeby nasz narzędziownik był nam przydatny, czyli był praktyczny dla nas, żeby trochę ściągnąć z siebie taką odpowiedzialność ślęczenia po godzinach, bo przecież mamy tyle obowiązków, tyle zadań do wykonania, tyle rzeczy do ogarnięcia, Wykorzystajmy narzędzia, których nauczyliśmy się w pandemii, bądź też i wcześniej, i korzystajmy ich z mocy. Co by ten spacer był nieco interesujący, bardziej niż taki zwykły, specyficzny. Zobaczmy. Spacer z zadankiem. Cóż możemy zrobić? Możemy znaleźć jakiś obiekt albo zaproponować naszym uczniom, żeby coś poszukali, coś odnaleźli. Może być to zadane przez nas, ale jednocześnie może być to zupełnie kreatywne zadanie, czyli zaproponujmy naszym uczniom, znajdźcie coś, co Was zaintrygowało, co Was zaciekawiło. Zróbcie temu zdjęcie, oznaczcie, nazwijcie, sprawdźcie, wykorzystując aplikację, wykorzystując atlas, o tym wszystko dzisiaj była mowa. Mając taki szablon, widzimy, że jest piękna pogoda, możemy działać zupełnie na spontanie, ponieważ mamy szablon. Z drugiej strony przygotujmy się, chociażby nawet wykorzystać tradycyjną metodę wydrukowania sobie pewnej puli materiałów. Widzimy, piękna pogoda, uczniów już nosi niesamowicie między ławkami. Bierzemy szablon, kochani, wychodzimy w teren. Fantastycznie się to sprawdzi i dla dzieciaków. Okej, może nie mogą mieć telefonów, bo taki jest statut, jasne, szanujmy te wszystkie zasady, ale my możemy mieć telefon. Czemuż nie zrobić takiej opcji, aby uczniowie zgłaszali nam, proszę pani, tu jest coś, co mnie zaintrygowało, zróbmy temu zdjęcie. Jeżeli mamy chwilę czasu, zatrzymajmy się. Uczeń może to wszystko narysować po swojemu. Nie o sztukę tu oczywiście wielką chodzi, a chodzi o to, żeby schematycznie wykorzystać to, co widzi, żeby uwzględnić cechy charakterystyczne, żeby uwzględnić to, co odróżnia dany obiekt, daną roślinę od pozostałych. A więc pierwsza koncepcja, pierwszy pomysł. Patrz się głęboko, głęboko w przyrodę, a wtedy wszystko lepiej zrozumiesz. Dlaczego nie wykorzystać spaceru, żeby właśnie zająć się jakimś spacerem z pytaniem? To pytanie może dotyczyć godziny wychowawczej, lekcji wychowawczej, na przykład jakiejś trudności w klasie, którą trzeba przegadać w mniejszych grupkach. Rzućmy takie hasło, takie pytanie na samym początku. Uczniowie mogą wziąć ze sobą notatnik, mogą wziąć ze sobą kartki, a mogą wziąć również ze sobą ten szablon, to co sobie już wcześniej przygotowaliśmy. Pytanie dotyczące na przykład relacji w klasie, jakichś trudności, żeby w grupkach, podgrupkach, spacerując to przegadać. Ruch, świeże powietrze, zmiana otoczenia. Być może dzięki temu nasi uczniowie nabędą jakiejś nowej perspektywy, innymi oczami spojrzą na daną sytuację, będzie im łatwiej się w tej sytuacji odnaleźć. Ten spacer z pytaniem może dotyczyć również jakiejś lekcji przedmiotowej.
To może być spacer 45-minutowy, maksymalnie wykorzystujący lekcję. To może być spacer 15-minutowy, żeby tylko złapać pewny punkt zaczepienia, wracamy do klasy, rzucamy burzę mózgów, wykorzystujemy karteczki, przyklejamy je w różne miejsca w klasie, chociażby nawet na naszej tablicy magnetycznej. Zbieramy te wszystkie przemyślenia w jeden punkt, w jedno miejsce i wyciągamy wnioski. Wracając do pytania przedmiotowego, dlaczego nie wyjść w teren na przykład z, no właśnie, jakąś kartą pracy, z jakimiś pytaniami, a nawet z arkuszem maturalnym, a dlaczego nie? Świeże powietrze, piękne otoczenie, zielone przestrzenie, zieleń, to rzeczywiście taka przestrzeń, która sprzyja właśnie oderwaniu się od tych murów szkoły, z którymi emocjonalnie może nasi uczniowie są związani. Troszkę odetniemy się od tego dzwonka, dla niektórych może być to taki sygnał lekko stresujący. Także coś innego, pewna zmiana otoczenia, ta zmienność, która właśnie intryguje nasz mózg. Człowiek, który potrafi rozmawiać z drzewem, nie potrzebuje psychiatry. Phil Bosmans. No właśnie. Koncepcja spaceru z przytulaskiem, bardzo popularna ostatnio, odnajdywanie mocy drzewa, sylwoterapia, czyli drzewoterapia. Poczytałam sobie troszkę na ten temat i rzeczywiście fascynujące jest to, jak wiele takiej wiedzy merytorycznej zawarte jest w tym przytulasie. Dlaczego? No bo właśnie, po pierwsze bodźce, sensoryka, dotykanie kory, dotykanie różnej faktury. Od dzieci najmłodszych, gdzie właśnie dla nich będzie niesamowite, że tutaj kora się zmienia, tu znowu mamy na przykład jakieś mchy, tu mamy jakieś organizmy, może i glony, pierwotek, a dlaczegoż by nie wziąć kawałek kory, która gdzieś odpadła i potem sprawdzić pod mikroskopem, czyli powiedzmy nawet taki spacer z zamysłem zbierania, poszukiwania skarbu. Druga kwestia, sensoryka zapachu. Każde drzewo pachnie inaczej. Drzewo w przestrzeniach bardziej wilgotnych, bardziej suchych. No, my absolutnie nie musimy zapędzać się w jakieś zakamarki leśne, przecież blisko naszych szkół również są drzewa. Następnie zapach, faktura, o tym była mowa, ale również i pozostałe zmysły. Kiedy zamkniemy oczy, wyostrza się nasz słuch. Zapytajmy naszych uczniów, co oni słyszą, co oni czują. Ten moment wyciszenia się. Kiedyś zrobiłam w mojej klasie maturalnej takie doświadczenie, chwilę przed maturą, parę lat temu.
Powielam to ćwiczenie po dziś dzień i proszę uczniów, żeby na chwilę zamknęli oczy i spróbowali o niczym nie myśleć. No oczywiście w warunkach szkolnych to ćwiczenie jest niezmiernie trudne do wykonania, bo tutaj ktoś kichnie, tutaj ktoś się zaśmieje, tu ktoś parsknie, tu ktoś lekko przymruży oczy, no i właściwie po ćwiczeniu. Ale spróbujcie, szanowni Państwo, nawet sami przez chwilkę zamknąć oczy i automatycznie wyłączyć nasze myśli. Czy jest to możliwe? Czy za chwilę nie pomyślimy, co muszę na jutro przygotować, czy wszystkie oceny już wystawiłam, czy coś mi gdzieś jeszcze, coś mnie nie goni z jakimś terminem. No właśnie, gonią nas te myśli niesamowitym pędem. My jako osoby dorosłe jeszcze mamy te narzędzia, które regulują tą naszą gonitwę myśli. Jesteśmy w stanie się wyłączyć, mam nadzieję przynajmniej, że taki hamulec i taką kontrolkę mamy jako nauczyciele, co jest bardzo ważne. Ale pytanie, czy mają nasi uczniowie? Myślę, że warto coś takiego poćwiczyć od tych najmłodszych lat. Samo przytulanie drzewa nie musi pociągać za sobą żadnej ideologii, absolutnie nie. Chodzi tutaj bardziej o to, żeby na chwilę zastygnąć w bezruchu. Świat goni. Przebodźcowanie scrollowaniem, nasz mózg dopominający się dopaminy. A czy wiecie Państwo, że przytulając drzewo, zatrzymując się w lesie, zatrzymując się w zielonej przestrzeni, w naszym mózgu również uwalnia się dopamina, serotonina, czyli te nasze hormony szczęścia, endorfinki. No właśnie, to jest fajna, fajna sprawa. Każdy z tych drzew, zgodnie z właśnie założeniem sylwoterapii, coś innego wnosi. Wnosi na przykład coś innego dąb, co innego lipa. Nie jest to tylko utopia, nie jest to tylko właśnie takie mówienie coachingowe, dlatego że pamiętajmy, że drzewa to oczywiście różnego rodzaju metabolity wtórne, to związki chemicznie czynne, czyli związki niejednokrotnie lecznicze. To olejki eteryczne, które jak wiemy fantastycznie nadające się do aromaterapii. Także coś w tym jest, gorąco polecam. Spokój nie oznacza bierności. Wyciszony umysł pozwala podejmować intensywne i inteligentne decyzje i działać we właściwym czasie. No właśnie, spacer pozornie bez celu. To jest coś, co sprawdziłam też z moimi uczniami z szkoły już średniej, z technikum. Wychodzimy na spacer. Możemy uczniom zasygnalizować, bądźcie czujni, bądźcie uważni. Po spacerze albo pod koniec spaceru czekają na Was wyzwania. Możemy od razu na początku zapowiedzieć właśnie, aby zadbali o tą uważność, a możemy z drugiej strony ich zaskoczyć na koniec. Możecie Państwo eksperymentować i zobaczyć, która koncepcja fajniej Wam się sprawdzi. Pod koniec spaceru uczniowie odpowiadają na pytania. Na przykład, Czy ilu panów czy mężczyzn w okularach widziałeś? Ile drzew na przykład kwitnących kasztanowców zobaczyłeś? I tak dalej, i tak dalej, tak? Czy spotkaliśmy po drodze, nie wiem, psa? W zależności oczywiście wszystko od poziomu edukacyjnego naszych uczniów. Państwo nas doskonale wiedzą, jak ocenić, jakie pytania tutaj w tej karcie z kolei sformułować, jakie pytania uczniom zadawać. My możemy również zaproponować im taką kartę, taki szablon na samym początku spaceru. Troszkę będzie inna wtedy specyfika, ponieważ uczniowie będą się rozglądać, będą oczywiście próbowali te zadania rozwiązać, ewentualnie będą czujnie obserwować. Możemy ich zaskoczyć, możemy zrobić to w inny sposób. Niemniej jednak taki spacer pozornie bez celu ćwiczy koncentrację i umiejętność właśnie skupiania uwagi. Dlaczego to jest ważne? Ponieważ no właśnie, pokłosiem i właściwie taką konsekwencją pandemii jest to zaburzone skoncentrowanie, ta umiejętność właśnie zatrzymania się, skupienia się, czytania ze zrozumieniem. Im więcej tego typu ćwiczeń, im więcej tego typu treningów dla naszych szarych komórek, tym naprawdę więcej zyskamy chociażby później w murach szkoły. W każdym spacerze w naturze człowiek otrzymuje znacznie więcej niż szuka. A więc cóż możemy znaleźć w naszym otoczeniu? To otoczenie wcale nie musi być pięknym parkiem, bo akurat nasza szkoła zlokalizowana jest zupełnie gdzie indziej. Być może mamy gdzieś blisko naszej placówki jakiś skwerek, być może jakaś uliczka z ciekawszym, przyjemniejszym, fajniejszym trawnikiem, a może jesteśmy w centrum miasta. W każdym z tych przypadków spróbujmy zagrać w bingo. To jest, szanowni państwo, coś, co w moim technikum wśród uczniów po prostu wzbudziło ogólny szał. Kiedy na jednej z lekcji trenowałam, ćwiczyłam właśnie to bingo, eksperymentowałam z moją klasą, przy czym to bingo zrobiliśmy takie szkolno-podwórkowe. Przyuważyli nas uczniowie innej klasy i od razu była akcja. Pani profesor, czy my też w to zagramy? Także bez względu na wiek uczniowie chcą się bawić, a jeżeli my przemycimy w ramach tej zabawy trochę wiedzy, trochę tych szczegółów merytorycznych, no to tym lepiej. Nauczanie przez zabawę nie jest zarezerwowane tylko dla przedszkolaków. My przecież tak samo lubimy, jeżeli coś się dzieje, jest coś ciekawego, atrakcyjnego. No więc jak zagrać w takie bingo? Proponujemy tutaj kartę 5 na 5. Możemy ją zrobić jako wersję troszkę zmodyfikowaną, takie bingo wyzwaniowe. Jeżeli mamy na przykład łatwiejsze czy mniej wymagające polecenia, a na przykład młodzież starszą, załóżmy właśnie, że powinni wykonać wszystkie wyzwania z tej karty. Na przykład znajdź coś zielonego, znajdź coś chemicznego, znajdź rower, znajdź zamknięte drzwi w szkole, znajdź i tutaj możemy już wymieniać i rośliny, i jakieś zwierzęta.
Cokolwiek nam przyjdzie na myśl. Ja takie bingo stworzyłam dla specyficznych kierunków, które są u mnie w szkole. Mam kierunek analityk z kryminalistyką, więc były właśnie zagadnienia kryminalistyczne, znajdź, nie wiem, lupę, znajdź kapelusz detektywa. Dla kierunku technik ortopeda z fizjologią, z fizjoterapią pojawiły się zagadnienia znajdź kość, znajdź coś chrzęstnego. Jeżeli uczniowie są ze szkoły podstawowej, możemy oczywiście dopasować i tematycznie, i logistycznie, jak najbardziej. Możemy teraz na przykład, jeżeli uczniowie dysponują smartfonami, możemy poprosić, aby każde znalezisko potwierdzili zdjęciem. Szanowni Państwo, im bardziej kreatywne te zdjęcia, bo wcale nie jest powiedziane, że on tego jegomościa w okularach musi znaleźć, bądź grupa musi znaleźć. Mogą znaleźć w szkole plakat. Nie jest absolutnie powiedziane, a im bardziej kreatywne odpowiedzi, tym rzeczywiście ciekawiej na koniec. Możemy zagrać w takie typowe bingo, czyli znalezienie, odnalezienie 5 elementów w pionie, w poziomie bądź na ukos. Kto pierwszy, ten lepszy. Zatem już kątem oka widzę Macieja, zatem zbliżam się ku końcowi. Spacer z grywalizacją w tle. Tu tylko koniecznie muszę powiedzieć o fantastycznym QR kodzie i Learning Appsie, który stanowi dla mnie idealną parę. W Learning Appsie możemy na koniec załączyć cyferkę z komentarzem po wykonaniu zadania. Ta cyferka idealnie nam się przyda do zakolorowania QR kodu, który tutaj Państwo możecie sobie, znając ten link, stworzyć, wygenerować. Na przykład 5 quizów, 5 zadań, 5 wyzwań i mamy zakolorowany QR kod, który kończy się jakimiś fanfarami. I tymi fanfarami chyba jestem zmuszona skończyć. Życzę fantastycznych spacerów, a Maćka tylko podpytam, w której koncepcji spaceru się dzisiaj zmieścił z uczniami.
Halo, halo, nie wiem, czy mnie słychać, nie wiem, czy mnie widać, bo mnie zacięło. Bogusiu,
Słyszę Cię, choć faktycznie zacięty jesteś.
słyszysz mnie? To mnie nie widać. Ja powiem w ten sposób, w takim układzie. Przytulas, to jest coś dla mnie. Powiem w ten sposób, wiesz co, ja zrestartuję komputer, a ty dokończ może, bo widzę, że coś mnie ostro przycięło. Dzisiaj jakieś szaleństwo technologiczne się dzieje. Dobrze? Także kończ jeszcze chwilkę, pobaw gości.
Jasne, tak miało być. Okej, fantastycznie. Fantastyczną rzeczą to jest spacer z wyzwaniami sportowymi, czy to na Dzień Sportu, czy na Dzień Dziecka, różnego rodzaju zadania. Mogą być to zadania również tematyczne, fantastycznie one mi się sprawdziły w zeszłym roku na Dzień Dziecka właśnie w technikum, gdzie mieliśmy na przykład grę w kolory, ale hasłami nie było czarny, szary, biały, tylko na przykład kość, układ szkieletowy, bądź z kryminalistyki, niech na przykład będzie odczynnik nigrozyna albo daktyloskopia. Możemy tutaj wykombinować całą masę innych jeszcze wyzwań sportowych, od na przykład biegu z jakimś gadżetem. Moi uczniowie biegali z fragmentem kości na przykład, taką mieli sztafetę. Także pomysłów, kombinacji mamy naprawdę bardzo dużo. Kończąc już powolutku, zostawiam Państwa z cytatem: jeżeli sens jesteś sam w lesie, Nie może mnie spotkać żadna podłość, nie mogę usłyszeć kłamstwa ani świstu bata. Przestrzeń przyrody to jest fantastyczne miejsce. Nauczmy naszych uczniów, aby również z tej mocy korzystali. Pięknie dziękuję.
Super, bardzo mocno dziękujemy. Odpowiadając na Twoje pytanie, ja uwielbiam spacer z przytulasem. Zwłaszcza po szkole z małżonką, jak mam gdzieś możliwość się przejść. Bogusiu, dziękuję, dziękuję Ci niezmiernie uprzejmie.
Jasne.